Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i tak, wyglądam dzisiaj troszeczkę inaczej. Dla, dlaczego? Ponieważ powiedzieć, że mam pecha, to jak powiedzieć totalnie nic. Jeśli patrzyliście w sekcji komentarzy pod wczorajszym filmem, to pisałem, że miałem problem z renderowaniem filmu, cztery godziny siedziałem nad nim, aż wreszcie się udało. Dzisiaj nagrałem już odcinek, ta karta postanowiła się zepsuć, po prostu. Postanowiła się zepsuć, komputer jej nie widzi, aparat musi ją sformatować, więc niestety jeden odcinek jest już w pupę. Aczkolwiek ja się nie poddaję, mam kamerkę w razie czego, także zagramy jeszcze jednego drafta. Generalnie draft wyglądał tak, że mm, zagrałem z Prosem, przegrałem dwa zero, więc nic szczególnego się nie, nie wydarzyło. Miałem Messiego, miałem tam paru zawodników, ale ten draft nie był jakiś szczególny. Użyłem FIFA Pointsów, dzisiaj zagrałem za kolejne FIFA Pointsy. Mam nadzieję, że nie trafię na Prosa, liczę na to. Zostawcie mi dla pocieszenia łapeczkę w górę, subskrybujcie oczywiście również kanał, jeśli jesteście nowi, ponieważ filmy są codziennie. To jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Lecimy. Co dostaniemy za formację? cztery dwa dwa dwa. Mamy formację z samymi skrzydłami. I co by tu wybrać? Ja wezmę, wezmę cztery cztery dwa. Zwykłe cztery cztery dwa. Po prostu. Może to będzie jakaś, z-, nie wiadomo jak, nie wiem, dobra zmiana. Depay, Rashford, Son. Ja wezmę Sona. Wiem, że Rashford wygląda teoretycznie lepiej, ale Rashford, proszę Państwa, ma trzy słabsze nogi, natomiast Son ma ich, yy, pięć i cztery sztuczek. Także mam nadzieję, że to był dobry wybór. Lecimy dalej. Napastnik. No tak, jakiś fajny napastnik. Nie wiem, czy w ogóle są możliwe ikony trafienia. Calvert, Lewin. No jest ten Muriel i wezmę Muriela. Wiecie co, wezmę Muriela, dla grającego dla klubu Bergamo Calcio. Świetny zespół, wiem o tym. Dobra, S P, jakiś Gorecka, jakiś, <laughs> jakiś Rabiot. A, Rabiot, dawaj. Świetny mecz ostatnio zagrał z Milanem. Saka, który ma niestety trzy na trzy, a ja potrzebuję czterech gwiazdek. No wezmę Candrevę, no bo ma sztuczki, ale no raczej nie będę nim grał. Liczę, że pojawi się tutaj mimo wszystko Federico Chiesa. Byłoby całkiem przyjemnie. Chilwell lub... A niech będzie Chilwell. Jakiś Van Dijk, bo coś słabe, słabe karty lecą. Oprócz tego Sona naprawdę jest słabo. Diego Carlos, kurcze pieczone. Hmm. Niech będzie Stones, nie wygląda aż tak źle. Baj! O, no i środek obrony, słuchajcie. Już mamy gotowy. Na bramkę jeszcze... Niech będzie Kranio. Prawa obrona jakiś Wan-Bissaka. O! Trencik. Trencik lub Ricardo Pereira. Wezmę Trenta. Wezmę Trenta. Dobra, potrzebujemy, <laughs> potrzebujemy lepszych kart, no tylko Son. Tylko mamy Sona. Mkhitaryan. Wygląda solidnie. Higuain w ogóle jaki, co on ma na... Co to jest? No wezmę tego Mkhitaryana. Możemy zrobić takie coś i na ataku Mkhitaryan z Murielem. Wygląda to nawet solidnie, ale... Tu jest kamerka, nie mogę się przyzwyczaić. Pieprzona karta. Jota! Niestety nie mam jak go zgrać, ale Jota na ławkę. Okej, będę pamiętał. Może jednak coś ciekawszego. Pulisic, Gerson... No nie. Wezmę Pulisicia na ławkę. Zawsze coś. Może jakaś, jakiś Messi, Ronaldo. O, Insigne. Wiesz co, wezmę Insigne, żeby była lepsza opcja niż Candreva, bo Candrevą nie mam najmniejszego zamiaru grać. Na bramkę jakiś Alisson, Ederson.
Aj, mam nadzieję, że Kranio sobie poradzi. Chyba że dostaniemy jakiegoś fajnego środkowego obrońcę z Serie A. Ale nie zapowiada się na to. Jest naprawdę Pogba. Okej, już jest lepiej. No weźmiemy pana Pogbę, no więcej zgrania to na pewno, połączy się z Rabiotem. Jakiś fajny napastnik z Ligi Angielskiej, no. Ewentualnie tam będzie Jota, ale no niestety, tak myślałem, jeszcze jest Fati na ławkę. I ostatnią kartą będzie Rodrigo. No spodziewałem się czegoś lepszego, nie ukrywam, aczkolwiek no liczę, że ten Son z Pogbą porobią jakieś fajne rzeczy. Moi drodzy, więc tak wygląda nasz skład. Najlepszy jest teoretycznie Son, jest też Paul Pogba, Insigne. Nie jest aż tak, nie wygląda aż tak źle, aczkolwiek no, no nie ma aż takiego boom. Nie ma Mbappe, nie ma Neymara. Spróbujmy coś wygrać. Dobra, mamy oponenta. Naprawdę liczę, że to nie będzie jakiś pros. Jest jakiś Niemiec na pewno, ma nawet fajny składzik, było tam dużo Ligi Hiszpańskiej, no dobra. Dobra, czy mogę kogoś z ławki wprowadzić? Wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby, nie będę na razie nikogo wprowadzał, ale na pewno zmienię, zmienię wytyczne, bo bez zmiany wytycznych to ja sobie mogę, nie powiem co. Mój drugi draft, może chociaż pierwszą rundę przejdę w tym drafcie, no bo w poprzednim mówię, trafiłem na prosa, niestety nie miałem nic do gadania, powiem wam. Mój pierwszy mecz w tej Fifie, gdzie gram skrzydłami, więc zobaczymy, czy to jest jakiś game changer. O cholera, patrzcie, gdzie jest jego obrona, ty. Ja pierdzielę. Ofensywny chłopak. Nie no, gość, patrzcie, gdzie jest jego ofensywa. Ja pierdzielę. Człowiek ofensywa i to będzie niestety. No nic, przegrywamy już w piątej minucie. Niestety troszkę się wylało, nie będę ukrywał, troszeczkę się wylało, ale mamy Heung-min Sona. Zobaczmy, co mogę zrobić. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś pro znowu, bo byłoby mi naprawdę przykro. Muriel? Nie. Takie rzeczy już nie działają w tej Fifie, po prostu już nie da, już zrobienie stepovera to już, to już przeszłość. Deulofeu, dośrodkowanie Doucouré to nie może się skończyć bramką, bo ja nie pozwolę na to. Dobrze, Insigne. Oj, to będzie dwa zero niestety. To na pewno będzie dwa zero. Poprzeczka, dziękuję, kochana poprzeczko. Faul? No to, to nie był faul? Faul! No to jest ewidentny rzut wolny, byku. Dobra, mój pierwszy rzut wolny w tej Fifie. Oczywiście, oczywiście musiał się ruszyć bramkarzem, niestety nic mi to nie da, więc zagram na krótko. Wow, to było najlepsze wykonanie wolnego w historii tej Fify. Dobra, Muriel. Może jakaś główeczka Mkhitarjana i to nie jest gol. Znaczy to był strzał, co prawda oddany, ale niestety manualne główki ciągle istnieją. Chyba będę musiał przesunąć Sona na, na, na napad. Wydaje mi się, że go troszkę marnuję na tym skrzydle, no ale nic. Jeszcze druga połowa przed nami. Zobaczmy, Mkhitaryan. Co mogę zrobić? Mogę zaczekać, aż tam ktoś pobiegnie, podanie. <laughs> Ja no nie mogę nic zrobić w tym meczu, matko boska. Którą mamy Fifę, byku? Bridge? Daj sobie spokój. Koniec pierwszej połowy. Niestety nie wygląda to zbyt ciekawie, nie ukrywam. Zero celnych strzałów. Jest naprawdę źle. No mówię, tego Sona przesuwam na atak, Mkhitaryan pójdzie może na skrzydło. Nie wiem, co jeszcze mogę wymyślić. No jest, jest naprawdę ciężko, no. Wierzę, że to jest, to jest ta połowa. O!
Son? Son! Jest! Mówiłem, mówiłem. Dacie, dacie? Danie. Co? Jakie danie? Po prostu trzeba było dać Sona na napad. Gość odzyskuje piłkę. Jeden zwykły zwód. Jest! jeden jeden, proszę państwa. Wracamy do gry. Chyba że kick-off Traore? Nie, nic z tych rzeczy. Insigne, znowu świetna piłka. Zobaczmy, znowu Heung-min Son. Czy on zrobi to samo, co wcześniej? Tak jest, Son! I to jest dwa jeden. No to jest kopiuj wklej, dosłownie, kopiuj wklej. Znowu ten sam zwód i Heung-min Son w pięć minut na napastniku zmienił wszystko. O, o. Ciężary, ciężary, Jezus Maria, kto to był? To był Deulofeu. Ile on ma strzałów? siedemdziesiąt trzy, okej. Gość strzela fineskę, odbija się od poprzeczki i jest dwa dwa. Nie rozumiem tego. Oj, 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 znowu Deulofeu. Stones. To może być problem duży. Co jest? Co ja zrobiłem? Nie! Muriel, musisz to zrobić, Muriel! Mamy to, trzy trzy. Wystarczyło uderzyć na, si na siłę, tak naprawdę. Lewa noga pana Muriela i mamy trzy trzy. sześć bramek, to jest mój rekord absolutny. Musimy mieć jeszcze jedną bramkę przewagi. Ja się nie czuję totalnie bezpieczny z takim wynikiem. Ah, shit. Dawaj, jest! Muriel! Skąd ta piłka się wzięła? A bo jest remis, a ja mówię, że ja myślałem, że ja wygrywam. A ja mówię, że ja się nie czuję bezpieczny z tym wynikiem, ty. Ja byłem pewien, że wygrywam. Dobra, jakieś zmiany. Eee, Jota zamiast Mkhitarjana, niech będzie. Jeszcze może zamiast Rabiota niech wejdzie Lo Celso. Może dogrywka dla widzów? Zobaczymy. Muriel. Muriel! Jak on to wyjął? Jak on to wyjął? No dało się wygrać w tych podstawowych minutach, powiem wam. Niestety, ale dało się zrobić więcej w tym meczu. No ale nic, jeszcze to nie koniec. Ile mieliśmy strzałów? dziewięć na sześć strzałów. No expected goals z naszej strony jest więcej. Dobra, zamiast Muriela może wstawimy sobie Pulisicia. On pójdzie na skrzydło, Jota na atak i może to wypali. Dobra, dogryweczka, moi drodzy. Pierwsza w historii tej, tej serii, <laughs> więc może, mam nadzieję, że będzie historyczna, dlatego że wygramy. Wierzę w to. Mamy naprawdę bardzo fajną ofensywę. Sonic, dobra, Jota, on myśli, że... Jaki ja trik zrobiłem? Co jest? Ale lagi, o co chodzi? Jota, tak! No nie! Pogba. Może jest!
Dobrze!
Już myślałem, że to nie wpadnie. Już my... Son z hat-trickiem, ale byłem pewien, że to nie wpadnie. Dobra, dziesięć minut, żeby to utrzymać. Ale tu się wylało, niesamowite. Niedobrze. Podanie na skrzydło Deulofeu. Trent, czysto. Będzie rzut wolny. Bardzo blisko tutaj jest. Czy się oczywiście ruszę bramkarzem. Skoro on się ruszał, to ja też się będę ruszać. A jak? Strzał! Kranio zarył głową w słupek, ale było warto. Mamy piłkę. Jota.
Pyk, Lo Celso. Kończysz to. Lo Celso. Lo Celso. Długi słupek. Mamy to. Mamy. pięć trzy. pięć minut do końca. sto szesnasta minuta, świetna akcja. pięć do trzech, dogrywka. Nie było jednak karnych dla widzów, ale Son, no taką różnicę zrobił na tym napadzie, że coś pięknego. Trzy, trzy próby, trzy bramki i co? Czas na drugą rundę, nie? Dobra, mamy oponenta do drugiej rundy. Tak jest, druga runda i gramy z East Amsterdam. Messi, Mane, ma... Ojeju. Jest wysoko, proszę państwa, <laughs> jest wysoko. Lew... Nie, to nie jest jakiś pros. Nie, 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 nie. Ja pierdzielę, nie, to jest niemożliwe. Gość był czwarty w lutym na świecie, trzydziesty pierwszy w maju, dziesiąty w grudniu. Nie, ale będzie. Co on za for... Ja, jak wszyscy są głęboko tam? Nie, no gościu. A dasz mi jedną bramkę strzelić chociaż? Że plus jest taki, że teoretycznie mamy, jeśli chodzi o karty, w miarę wyrównane szanse, bo mamy bardzo podobne. Wiadomo, on ma niby Messiego, tam i Mane. Ale no... Co on zrobi za trik teraz? Halo? No na pewno umiejętności będą decydowały, a jak dobrze wiemy, z umiejętnościami może być różnie. Gość w ogóle gra piątką z tyłu, to też bardzo mnie boli. Oj, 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 Leo Messi nie może mieć dużo miejsca, zablokowany. Okej, on już wie, co robi. On dobrze wie, co robi. Trzeba na spokojnie. Rabiocik, tak jest. Dobra, chociaż, chociaż w FIFA jest dobry. Jezu, on ma od razu z buta trzech obrońców z tyłu. Ale jednak my mamy Mkhitarjana, który powinien być szybszy niż, niż Soyuncu. Czy to się stanie? Mkhitaryan, no on dobrze wiedział, gdzie pójść tym obrońcą. O cholera, jaki pas. Oj, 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 Davis chyba nie spalił. Ale jest Stones. Tam był spalony chyba. Tak jest, był spalony. Oj, to chyba nie był spalony. Oj, niestety nie był, ale mamy na obronie pięknego Stonesa. Dobra, no jest, jest git. Pierwsza połowa zero zero. Nie dałem sobie strzelić bramki. I chyba mi się wydaje, że mamy podobny współczynnik expected... Powiedzmy. Dobra, na pewno co muszę zrobić, to no oczywiście Sona dać na atak, no bo to w ostatnim meczu po prostu zmieniło cały przebieg meczu. I na razie tyle, powiem wam, na razie tyle. Nie będę się jeszcze, nie będę jeszcze robił zmian. Kto wie, może jakimś cudem farfosla jakiegoś strzelimy i wygramy. Oj, oj, to będzie gol niestety. Chyba że... Okej. Okej, notka na dziś, nie podawać trójkątem na swojej połowie, bo inaczej może być bardzo źle. Na szczęście Stones jest taką, no dosłownie skałą, <laughs> nie da się go przejść. Nie umiem podawać piłek. Baj. Dobra, na spokojnie, to trzeba na spokojnie. Davis. O, o, oj, to... Bailly. Środek obrony Stones i Bailly. Top tier po prostu, naprawdę. Oj, to był błąd, to był błąd. Jeszcze jest Mane. Mane i nie trafia. O, o. Oj, to się może chyba już zakończyć bramką Mane. Znowu zablokowany, wylało się i to niestety już musi być bramka. Niestety tutaj, no gdyby się Bailly nie wylał, no to myślę, że byłyby jeszcze szansa, niestety, no. Mówiłem, że jakiś farfocel będzie, myślałem, że będzie po naszej stronie, ale niestety jednak po stronie oponenta.
Insigne, tak jest, ale Davis, kurde, to jest Davis. Dobra, Insigne, proszę, dla widzów, dla widzów. Nie chciałem uderzać po długim, bo wiedziałem, że się będzie ruszał tym bramkarzem, więc chciałem poszukać strzału na krótko, ale no animacje bramkarzy są... Są. Oj, to jest chyba bramka, niestety. Oj, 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 Stones, świetny jest. Nigdy się nie spodziewałem, że powiem, że Stones jest chyba najlepszym obrońcą, jakim grałem do tej pory w FIFA. To jest <laughs> niebywały. Zobaczmy Mane i to będzie na pewno już bramka dwa zero. No i niestety, no gość mnie po prostu zmiażdżył. Niby dwa zero, ale jednak zmiażdżył, no niestety. Różnica klas, G G, nie dało się zrobić tutaj dużo, niestety. No nic. Także zobaczmy, jakie miałem expected goals po całym meczu. Najlepiej w naszym zespole zagrał Bai. Nie, Stones, mówiłem, no Stones absolutny kozak. Ale no cóż, pierwsza runda przynajmniej udało się wygrać. Może jakiś paczka za siedem i pół co najmniej. No nie jest to najlepszy zestaw paczek. No nic, resztę draftów sobie na pewno zachowam na następne, następne dni, bo ludzie będą mieli E A Play i może troszkę łatwiejszych oponentów dostanę. W pierwszej paczce niestety nie ma świecącej karty. Będzie to, ej, Vlahović, to jest wschodząca gwiazda Serie A. Ten może za pięć lat będzie miał jakąś kartę osiem pięć, a oprócz tego nic. Okej, także jeszcze jedna paczka za pięć tysięcy monet. W ogóle warto wspomnieć, że nie ma już paczek za pięć tysięcy monet w sklepie. Postanowili je wycofać, także odważny ruch. Anglia C B... Aha, ja myślałem, że Goldson, ale Goldson gra w Evertonie. Ostatnia paczka, dwadzieścia cztery karty, niestety tylko trzy rzadkie, <laughs> więc nie spodziewam się fajerwerków absolutnie. A może świecąca karta chociaż... O! Ekrany? Sommer! To nie jest walkout, ale to jest Sommer, więc na sam początek gry może coś kosztować. Nice, czyli jednak, jednak coś, jednak coś wypadło. Sommer aktualnie kosztuje siedem koła. No zostawię go sobie, aż będzie jutro E A Play, może będzie coś więcej kosztował. Okej, czyli chyba draft by się zwrócił, mam tak, mam tak mi się wydaje przynajmniej. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.